Dzień dobry Państwu. Zanim rozpoczniemy obrady sesji, chciałem poinformować, że dzisiejsze obrady sesji Rady Miejskiej w Toszku są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk zgodnie z obowiązkiem wynikającym z artykułu 20 ust. 1b ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminy z późniejszymi zmianami. Nagrania obrad są udostępniane w Biuletynie Informacji Publicznej i na stronie internetowej gminy za pomocą kanału YouTube. Otwieram 10. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Toszku w dniu 4 lipca 2019 roku. Witam bardzo serdecznie Burmistrza Toszka, pana Piotra Kunce. Witam panią skarbnik Danutę Lis. Witam panią sekretarz Dominikę Gmińską. Witam mojego zastępcę Rafała Kucharczyka. Witam panią inspektor Hildegardę Jaksik. Witam wszystkie panie i panów sołtysów. Witam wszystkie panie i panów radnych i witam mieszkańców przybyłych na dzisiejszą sesję. Przechodzimy do punktu pierwszego. Otwarcie sesji, sprawdzenie jej prawomocności. W sesji uczestniczy 14 radnych, zatem sesja jest prawomocna do podejmowania uchwał. Proszę Państwa radnych jeszcze o potwierdzenie kworum poprzez naciśnięcie przycisku. O, teraz 4 razy wskoczyło. Mamy wszystkich? Dziękuję bardzo. Przechodzimy teraz do punktu drugiego. Wprowadzenie ewentualnych zmian do porządku obrad. Czy pan burmistrz chciałby wnieść jakieś zmiany do porządku obrad? Dziękuję. Czy państwo radni chcieliby wnieść jakieś zmiany do porządku obrad? Nie widzę, dziękuję. Zatem ja może odczytam ten porządek obrad. Punkt pierwszy, otwarcie sesji i sprawdzenie jej prawomocności. Punkt drugi, wprowadzenie ewentualnych zmian do porządku obrad. Punkt trzeci, wystąpienie burmistrza Toszka w zastępstwie zastępca burmistrza w sprawie przyczyn zwołania sesji nadzwyczajnej oraz wyjaśnienia konieczności podjęcia uchwał wymienionych w punkcie czwartym. Punkt czwarty, podjęcie uchwał. Podpunkt 1 w sprawie zasięgnięcia, od komendanta wojewódzkiego policji informacji o kandydacie na ławnika. Podpunkt drugi w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej w Toszku. Podpunkt trzeci w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta i gminy Toszek dla terenów położonych w sołectwach Boguszyce, Ciochowice, Kotliszowice, Kotulin, Ligota, Toszycka, Paczyna, Paczynka, Pisarzewice, Płużniczka, Pniów, Sarnów, Wilkowiczki oraz w mieście Toszek. Podpunkt czwarty w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta i gminy Toszek dla terenów obwodnicy miasta Toszek. Podpunkt piąty w sprawie toszeckiego budżetu obywatelskiego i punkt piąty zakończenie obrad sesji.
Przechodzimy do punktu trzeciego. Wystąpienie burmistrza Toszka w zastępstwie zastępca burmistrza w sprawie przyczyn zwołania sesji nadzwyczajnej oraz wyjaśnienia konieczności podjęcia uchwał wymienionych w punkcie czwartym. Oddaję głos panu burmistrzowi.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni państwo, mam tutaj obszerny wniosek, który uzasadnia prośbę o zwołanie dzisiejszej sesji nadzwyczajnej. Jeśli państwo pozwolą, to streszczę państwu treść tego wniosku. Jeśli natomiast państwo sobie będą życzyć, mogę go zaprezentować oczywiście w pełnej wersji. Są tak naprawdę dwie przyczyny zwołania wniosku o zwołanie tej sesji nadzwyczajnej. Pierwszą przyczyną jest to, że wpłynęła deklaracja jednego z mieszkańców związana z wolą ubiegania się o mandat ławnika w sądzie i procedura wyboru ławników jest umocowania ustawowego, które wymaga, żeby ta procedura skończyła się do października i aby tak trzeba zasięgnąć opinii między innymi policji. Ta procedura jest dość długotrwała, dlatego chcieliśmy tę sesję zwołać zaraz na początku lipca, aby tę procedurę przeprowadzić w całości. To jest pierwszy powód, natomiast drugi powód to jest jeszcze blok uchwał, które na poprzedniej sesji, czyli tej czerwcowej, ze względów bądź to technicznych, bądź to proceduralnych nie były w pełni gotowe do tego, aby poddać je pod głosowanie Wysokiej Rady. Jest to między innymi uchwała w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej. Są to dwie uchwały dotyczące planów zagospodarowania przestrzennego i jest to uchwała w sprawie toszeckiego budżetu obywatelskiego. Tyle bym proponował w skrócie. Oczywiście tutaj każdy z tych punktów jest obszerniej też rozpisany.
Dziękuję panu burmistrzowi za wyjaśnienie. I przechodzimy do punktu czwartego, podjęcie uchwał. Pierwszy projekt uchwały jest to druk numer 112. Projekt w sprawie zasiągnięcia od komendanta wojewódzkiego policji informacji o kandydacie na ławnika. Tutaj prosiłbym o informację, nie wiem, kto może udzielić. Pani sekretarz, bardzo proszę.
Szanowni Państwo Radni, zespół na posiedzeniu w dniu 1 lipca zebrał się i ocenił złożoną kandydaturę na ławnika pod względem formalnym. Zespół na tym etapie zaopiniował tą kandydaturę pozytywnie. Wniosek wpłynął w ustawowym terminie, to jest do końca czerwca, że to przypadało akurat w niedzielę, więc do piątku 28. Zdaniem zespołu Złożone dokumenty spełniają wszystkie wymogi prawa o ustroju sądów powszechnych, czyli samo zgłoszenie zostało wypełnione prawidłowo, załączono wszystkie wymagane ustawą załączniki i w związku z tym tutaj zespół rekomenduje Radzie podjęcie uchwały i przejście do kolejnego kroku, czyli przesłania tego zgłoszenia, właściwie zasięgnięcia informacji od komendanta o samym kandydacie. Jeżeli chodzi o zakres tych danych osobowych, to ze względu na tak zwane rozporządzenie RODO, czyli szeroko rozumiana ochrona danych osobowych i konieczność minimalizacji przekazywanych danych, proponujemy, aby pan przewodniczący w wykonaniu tej uchwały podał jedynie dane niezbędne policji do oceny tego zgłoszenia, to jest imię i nazwisko, miejsce zamieszkania oraz numer PESEL. Wcześniej kiedyś podawało się takie dane jak nazwisko rodowe, imiona rodziców, data i miejsce urodzenia, ale teraz, tak jak mówię, ze względu na RODO, a także opinię ministerstwa w tym zakresie, no rekomenduje się, żeby ograniczyć się wyłącznie tylko do podania tych danych osobowych.
Dziękuję bardzo pani sekretarz. Ja może odczytam projekt tej uchwały. Ten projekt. Projekt w sprawie zasięgnięcia od komendanta wojewódzkiego Policji informacji o kandydacie na ławnika. Na podstawie odpowiednich artykułów o samorządzie gminnym z późniejszymi zmianami prawa o ustroju sądów powszechnych Rada Miejska w Toszku uchwala co następuje. Paragraf 1 punkt 1. Zasięga się od komendanta wojewódzkiego Policji w Katowicach informacja o kandydacie na ławnika zgłoszonego, dane imię, nazwisko zanonimizowano, zgłoszonego w wyborach na kadencję 2020-2023 w trybie artykułu 162 paragraf 9 ustawy z dnia 27 lipca 2001 roku Prawo o ustroju sądów powszechnych. Punkt drugi. Upoważnia się przewodniczącego Rady Miejskiej w Toszku do przesłania łącznie z uchwałą danych osobowych kandydata, o którym mowa w ustępie pierwszym. Podpunkt 1. Imię, imiona i nazwisko. Podpunkt drugi. Miejsce zamieszkania. Podpunkt trzeci. Numer PESEL. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy ktoś z pań i panów radnych ma jeszcze jakieś pytania co do tego projektu uchwały? Nie widzę, dziękuję. Zatem przystąpimy do głosowania. Uchwała w sprawie zasięgnięcia od komendanta wojewódzkiego Policji informacji o kandydacie na ławnika. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Dobrze. Dziękuję bardzo. W głosowaniu wzięło udział 14 radnych, zagłosowało 14, przeciw 0, wstrzymuje się 0. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały. Druk numer 113. Projekt w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej w Toszku. Bardzo proszę o odczytanie opinii przewodniczącą Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, panią Sylwię Cebulę.
W dniu 1 lipca 2019 roku odbyło się szóste posiedzenie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miejskiej w Toszku. Na powyższym posiedzeniu radni zajęli się skargą i wnioskiem mieszkanki gminy skierowanymi do Rady Miejskiej w Toszku. Mieszkanka gminy w swoim piśmie z dnia 18 czerwca bieżącego roku zawarła w pierwszej jego części skargę na kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej w Toszku, natomiast w drugiej wniosek o wsparcie w opiece nad swym niepełnosprawnym dzieckiem. Mieszkanka gminy w dniu 26 kwietnia bieżącego roku skierowała pismo do Ośrodka Pomocy Społecznej w sprawie objęcia pomocą w ramach programu Opieka Wytchnieniowa edycja 2019. Na swój wniosek nie otrzymała jednakże odpowiedzi. Głos zabrał kierownik OPS-u, który złożył obszerne wyjaśnienia. Z wyjaśnień pana kierownika wynika, iż jest to niedopatrzenie, które nie powinno mieć miejsca. Pan kierownik w dniu 1 lipca bieżącego roku osobiście odwiedził mieszkankę naszej gminy, przeprosił za całą zaistniałą sytuację i przedstawił szczegóły pomocy dla tej rodziny. Komisja Skarg, Wniosków i Petycji przeprowadziła postępowanie wyjaśniające. Komisja uznała skargę na kierownika OPS-u za zasadną. W dalszej części posiedzenia komisji radni pochylili się nad drugą częścią pisma, to jest wnioskiem mieszkanki gminy o objęcie programem Opieka Wytchnieniowa, a także o pomoc dla rodziny w postaci asystenta osoby niepełnosprawnej. Głos zabrał kierownik OPS-u, który przedstawił wszelkie możliwości pomocy. Radna Magdalena Krzepisz zapytała m.in. o kryteria dochodowe przy takiej pomocy. Nie wszystkie rodziny mogą skorzystać z pomocy, a takich rodzin mamy wiele. Opieka nad dzieckiem niepełnosprawnym pochłania nieraz 24 godziny na dobę. Wniosek został skierowany do burmistrza Toszka jako organ właściwy do jego rozpatrzenia. Podpisana przewodnicząca Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miejskiej w Toszku Sylwia Cebula.
Dziękuję bardzo Pani Przewodniczącej za odczytanie opinii, sprawozdania. Czy ktoś z Pań i Panów Radnych ma jeszcze pytania co do tego projektu uchwały? Nie widzę, dziękuję. Zatem przystąpimy do głosowania. Uchwała w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej w Toszku. Kto z Pań i Panów Radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? W głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Zagłosowało 14, przeciw 0, wstrzymuje się 0. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały. Druk numer 114. Projekt uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta i gminy Toszek dla terenów położonych w sołectwach Boguszyce, Ciochowice, Kotliszowice, Kotulin, Ligota Toszecka, Paczyna, Paczynka, Pisarzowice, Płużniczka, Sarnów, Pniów, Wilkowiczki oraz w mieście Toszek. Bardzo proszę o komentarz pana burmistrza.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni Państwo, jest to ten druk 114, jak i następny, jeśli mogę sobie pozwolić, aby do obydwu się odnieść. To są projekty uchwał, które były już procedowane przez Państwa kilka miesięcy temu, natomiast zostały tam zwrócone pewne mankamenty formalne przez nasz nadzór prawny, poprawiliśmy je i w tej chwili są gotowe do przyjęcia przez Państwa. Gdyby Państwo życzyli sobie szczegółowych informacji na temat zakresu regulowanego tymi uchwałami, jest z nami dziś znów na sesji nasz urbanista, pan Leszek Kula, i na Państwa życzenie z pewnością udzieli szczegółowych informacji. Dziękuję.
Dziękuję panu burmistrzowi za wyjaśnienia. Czy ktoś z pań i panów radnych ma jakieś pytania co do tego projektu uchwały? Nie widzę, dziękuję. Zatem przystąpimy do głosowania. Uchwała w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta i gminy Toszek dla terenów położonych w sołectwach Boguszyce, Ciochowice, Kotliszowice, Kotulin, Ligota Toszecka, Paczyna, Paczynka, Pisarzowice, Płużniczka, Pniów, Sarnów, Wilkowiczki oraz w mieście Toszek. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Czy komuś z radnych nie zadziałał tablet? Tak? Prosić pana Szymona tutaj do pana Inglota, bo nie zadziałał tablet podczas głosowania. Musimy dokonać reasumpcji tego głosowania. Bardzo proszę ponownie jeszcze raz będziemy głosować. Uchwała w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta i gminy Toszek dla terenów położonych w sołectwach Boguszyce, Ciochowice, Kotliszowice, Kotulin, Ligota Toszecka, Paczyna, Paczynka, Pisarzowice, Płużniczka, Pniów, Sarnów, Wilkowiczki oraz mieście Toszek. Kto z pań i panów... No to poczekamy jeszcze chwilkę. Jeżeli komuś z radnych nie wyświetli się okienko do głosowania, to proszę o taką informację. Mamy drobne problemy techniczne z połączeniem, także proszę o chwilę cierpliwości.
Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? W głosowaniu wzięło udział 14 radnych, zagłosowało 14, przeciw 0, wstrzymuje się 0. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały, druk numer 115. Projekt uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta i gminy Toszek dla terenów obwodnicy miasta Toszek. Pan burmistrz udzielił już informacji o obydwu projektach, obecnym i wcześniejszym. Czy ktoś z pań i panów radnych jeszcze ma jakieś pytania co do tego projektu uchwały? Nie widzę, dziękuję. Zatem przystąpimy do głosowania. Uchwała w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta i gminy Toszek dla terenów obwodnicy miasta Toszek. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. W głosowaniu wzięło udział 14 radnych, zagłosowało 14, przeciw 0, wstrzymuje się 0. I przechodzimy do ostatniego projektu uchwały. Projekt uchwały w sprawie Toszeckiego Budżetu Obywatelskiego. Mam do odczytania protokół z przeprowadzonych konsultacji społecznych. Mam do odczytania. No. Dobrze, wobec tego mam pytanie do Państwa radnych, czy jest potrzeba odczytywać ten protokół? Państwo radni otrzymaliście, zapoznaliście się z tym protokołem, czy jest na BIP-ie, tak? No wobec tego jest pytanie do Państwa, czy mam odczytywać ten protokół? Życzycie sobie Państwo. Proszę o podniesienie ręki, kto jest za tym, żeby go odczytać. Nie widzę, więc nie ma potrzeby odczytywania. Czy pan burmistrz chciałby? Bardzo proszę o komentarz co do tego projektu uchwały.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni państwo, to jest nasz drugi toszecki budżet obywatelski, ale pierwszy przygotowany po zmianach ustawowych, które na nowo uregulowały część spraw związanych z funkcjonowaniem tej szczególnej formy konsultacji społecznych, jakimi są właśnie budżety obywatelskie. Na sesji czerwcowej niestety nie udało nam się zdążyć z konsultacjami społecznymi i z całą tą procedurą, dlatego korzystając z okazji, że jest sesja nadzwyczajna, chcemy prosić o podjęcie tej uchwały właśnie dzisiaj. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi. Czy ktoś z pań i panów radnych ma pytania co do tego projektu uchwały? Bardzo proszę, elektronicznie proszę się zgłosić jeszcze, panie radny. Bardzo proszę, pan Arkadiusz Dyjas.
Dziękuję. O ile pamięć nie myli, to w trakcie dyskutowania projektu regulaminu budżetu obywatelskiego ustalaliśmy chyba wiek 16 lat dla osób, które miały zgłaszać. Wydaje mi się, że rozmawialiśmy o 16.
Panie burmistrzu. Panie radny, można wyłączyć?
Tak, przypomniałem sobie, oczywiście ma pan rację, mówiliśmy o wieku 16 lat, natomiast właśnie te zmiany ustawowe oraz ich interpretacja spowodowała to, że musieliśmy tą granicę przesunąć na wiek lat 13. Proszę sobie wyobrazić, że te uregulowania ustawowe, one w ogóle nie precyzują jakby wieku, w jakim należałoby mieć prawo brania udziału w głosowaniu nad budżetem obywatelskim i niektóre interpretacje bardzo skrajne niektórych nadzorów prawnych, zdaje się, że taka właśnie jest interpretacja na przykład naszego nadzoru prawnego, stoją na stanowisku, że w zasadzie w ogóle tego wieku nie powinno się regulować, co powoduje określone konsekwencje, takie mianowicie, że każdy, kto ma PESEL, mógłby głosować, łącznie z bardzo małoletnimi. Natomiast pisząc tutaj lat 13, oparliśmy się na rozstrzygnięciu Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Opolu, które to rozstrzygnięcie już zapadło i tam Wojewódzki Sąd Administracyjny w Opolu rozstrzygnął, że no to nie może być takie zupełnie nieokreślone, że ten wiek używania rozumu, czy jakaś taka formuła tam jest zawarta, który kodeks cywilny sytuuje w wieku lat 13, powinien być tym punktem maksymalnie szerokim, zgodnie z intencją ustawodawcy, ale też nie absurdalnie szerokim, takim, żeby sięgać gdzieś tam w wieku lat kilku. Dlatego też jest ta propozycja, ona faktycznie nie koresponduje z tym, o czym mówiliśmy na komisji, ale tak jak mówię, to dlatego, że po tej głębszej analizie prawnej musieliśmy ten próg troszeczkę przesunąć.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania państwa radnych co do tego projektu uchwały? Nie widzę, dziękuję. Przystąpimy do głosowania.
Uchwała w sprawie Toszeckiego Budżetu Obywatelskiego. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. W głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Zagłosowało 14, przeciw 0, wstrzymuje się 0. Zamykam punkt czwarty. Zanim przejdziemy do punktu piątego, chciałbym w imieniu pana burmistrza oraz własnym zaprosić wszystkich państwa obecnych, jak również wszystkich mieszkańców na Dni Toszka, które odbędą się w najbliższy piątek i sobotę na terenie Toszeckiego Rynku. Bardzo gorąco polecamy i zachęcamy do udziału. Przechodzimy do punktu piątego, zakończenie obrad sesji. Zamykam 10. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Toszku w dniu 4 lipca 2019 roku. Dziękuję wszystkim za przybycie i życzę bezpiecznego powrotu do domu.